Dzisiaj mam jedno takie kluczowe pytanie, w tym filmie oczywiście, chociaż to pytanie już mam od bardzo, bardzo dawna i jest to ważne pytanie nie tylko dla mnie, więc niniejszym publicznie chciałem je zadać. Nie wiem, czy tam będzie widać, bo są refleksy, światło i szyby są tak właśnie ułożone, ale tam jest taki zielony porszak. Taki zielony porszak tam jest tutaj przy szybie, więc może pójdziemy tam zobaczyć. Dobrze, więc to pytanie brzmi, czy Jarosław Kaczyński, którego nie znam i nie wiem, z jakiej bajki się urwał, skąd on jest i tak dalej, czy Jarosław Kaczyński jest zdrowy psychicznie lub chory psychicznie, bo tego nie wiem, a chciałem się dowiedzieć, aby Jarosław Kaczyński na tu i teraz, na przykład na dzień 6 maja 2023 rok, aby opublikował szczegółowe badanie swojego ciała, duszy, umysłu oraz centralny układ nerwowy, obwodowy układ nerwowy i wszystkie inne szczegółowe badania. Skład jego krwi, skład limfy, badanie moczu, badanie kału i wszystkie inne pozostałe badania, bo chciałem wiedzieć, jaki jest na teraz stan zdrowia Jarosława Kaczyńskiego, a mam duże wątpliwości co do jego stanu zdrowia, więc niniejszym zadaję pytania, bo muszę być przekonany w ponad 1000%, że Jarek jest zdrowy, jest zdrowy w 111%, a nie mniej, ponieważ to Jarosław Kaczyński uzurpuje sobie prawo, aby mnie reprezentować, moją rodzinę, moich najbliższych, moich znajomych i wiele, wiele niewinnych istot, które nie kumają, o co chodzi jeszcze. Więc to jest dla mnie ważne, czy Jarosław Kaczyński, którego nie znam, I nie wiem, czy chciałbym Boże drogi, to zależy, z której strony poznać Jarosława Kaczyńskiego, bo Jarosław Kaczyński może mieć kilkanaście różnych stron, więc to mogą być te jakieś lepsze strony i jakieś takie inne strony, więc mógłbym mieć pecha i poznać Jarosława Kaczyńskiego nie z tej strony, co trzeba, a ten eksperyment mógłby się fatalnie dla mnie zakończyć, więc może tak już niech pozostanie, że nie znam Jarosława Kaczyńskiego, ale muszę wiedzieć, czy jest zdrowy, czy jakoś tak, no nie do końca jest zdrowy. Tam jakieś, nie wiem, narządy wewnętrzne, narządy zewnętrzne, tam jakaś kość strzałkowa, żylaki, jakieś kolano, coś te sprawy. No więc nie chciałbym, żeby ktokolwiek chory reprezentował mnie, bo jak ten ktoś niby jest chory albo w hospitalu przebywa, nie wiem jak jest hospital po niemiecku, to może być Krankenhaus, tak? Krankenhaus? Czy jakoś tak? Więc wtedy, kiedy Jarosław Kaczyński jest chory i jest w jakimś hospitalu na cokolwiek, jest to dłuższy pobyt, to kto wtedy niby reprezentuje 45 milionów Polaków? Bo będę zmierzał właśnie do wyciągnięcia takich konkretnych, prostych, jasnych wniosków. Jak Jarosław Kaczyński jest chory, krócej lub dłużej, albo jakieś skutki uboczne, diabli wiedzą jakiej daweczki, może się dziabnął prezes, czy nie dziabnął się, albo miał objawy bezobjawowe od 3 lat, czy więcej. Więc jeśli Jarosław Kaczyński jest chory, to jaka jest skuteczność jego pracy, jego pracy umysłu, jego pracy zawodowej, czyli reprezentowania innych wolnych istot. Dlatego też zdrowie Jarosława Kaczyńskiego jest ważne. To znaczy, czy Jarosław Kaczyński jest chory, zdrowy na dziś, na tu i teraz, czy jest chory, czy jest jeszcze jakoś inaczej i tak dalej.
Według mnie powinno zostać powołanych co najmniej 15 niezależnych zespołów badawczych, specjalistów ze wszystkich możliwych dziedzin i żeby one niezależnie zbadały stan zdrowia Jarosława Kaczyńskiego, a szczególnie takim gumianym, bo to chyba, nie wiem, jest gumiany młotek i tak kolana sprawdziły Jarosława Kaczyńskiego i odruchy centralnego układu nerwowego i obwodowego układu nerwowego i wszystko inne też. Dziękuję.